Wpis czwarty. W nocy wróciliśmy do bezpiecznego obozu, aby zostawić tam niepotrzebne rzeczy i broń, którą znaleźliśmy podczas naszej wędrówki. Cały dzień odpoczywaliśmy w obozie i nadchodzi powoli wieczór. To czas, by ruszać dalej na południe, do Smallville i Emerald Peak. Spakowaliśmy najpotrzebniejsze rzeczy, bo nie wiadomo, co nas tam zastanie. Właśnie kontynuujemy naszą podróż na południe. Zostawiliśmy nasze rzeczy w kampie tutaj, za górą. Cóż, dzisiaj zwiedzimy sobie Emerald Peak, zobaczymy, co tam nas czeka, oraz Smallville. Postaramy się to zrobić jeszcze w dzień. Jak widzicie, jest powoli zachód, ale jeszcze mamy trochę czasu. Także, no cóż, razem z Bobrem, cześć.
Cześć, cześć.
Postaramy się nie zginąć. Wziąłem specjalnie drugą broń, czyli M4. Mam teraz MP5 i M4 i magazynki do nich, nie za dużo. Trochę się odciążyłem z żarcia. Bobru wszystko wpierdolił.
Tak, Bobru wszystko targa, resztę ma w brzuchu, więc wszystko jest bezpieczne. I ogólnie to właśnie z racji, że ruszamy na takie pierwsze, troszkę większe miasteczko, to esu się przygotował bardziej militarnie, a ja w sumie dalej jestem Krugerem, ale to też ma ukryty potencjał.
Tak. No. O, jakie śliczne ptaszki!
Ptaszki, kwiatki.
Ogólnie gra nie nazywa się już War Z, tylko Infestation w momencie, kiedy nagrywamy ten odcinek.
Tak.
Także jeśli będą jakieś lagi czy wywalenia z serwera, to po prostu będą nie z naszej winy, ponieważ pewnie jeszcze testują tą grę. Ale tak czy inaczej, jeśli chodzi o Emerald Peak, to słyszałem, że tam ludzie leżą i snajpią.
Tak?
No.
Ja takie coś o Clearview słyszałem, że to jest ogólnie miasto cheaterów, ale...
I na Echo Compound. Tak czy inaczej nie jest za dużo, ale też nie jest za mało ludzi na serwerze w tym momencie, także możemy się natknąć ewentualnie na pewnie jakiegoś jednego człowieka, który lutuje.
Trafiliśmy na jednego przy skarbcu w obozie. Był ze snajperką, więc jak pójdzie naszym śladem, to mamy nieciekawą sytuację.
No mógł nas jakoś ten <laughs> kuźwa śledzić.
Śledzić, tak.
Szczególnie, że nie mamy broni na daleki dystans, przynajmniej ja nie mam.
No ja też nie wiem za bardzo, ja jestem na półśredni.
Jesteś półślepy.
Półślepy. Nie, ten Kruger jeszcze go nie testowałem, ale wydaje się takim czymś jak Winchester w DayZ.
Mhm. Czyli karabin.
Pozdro dla kumatych.
<laughs> Czekaj, droga.
Właśnie drogę trzeba sprawdzać. Najgorsze jest to, że tu drzewa są jak w jakimś lesie elfów i one są tak duże, że jak ktoś kampi pod jakąś sosenką, jedną ze 100 w lesie, to nie ma szans go zauważyć.
Czysta. No, no, no.
Więc jeżeli ktoś nie żyje takim koczowniczym trybem... O, co tam jest? To jest ten kamera?
No, to jest już właśnie to, tak.
No szybko dobiegliśmy, czekaj. Już zombie widzę.
Tak, tam są zombie, jest ten autobusik. Dobra, ostrożnie musimy tam iść.
Przyczepa. No dobra.
I oczywiście nie strzelamy tylko katanką na początek.
Ja tak oglądałem te materiały, które już mamy za sobą i po tej scenie z autobusem to naprawdę nie wiem, jak ja przeżyłem. Tam 6 zombie mnie wyszło. A jeszcze wiesz, idę do tyłu, idę, tam tneję i nagle, wiesz, ściana za plecami i tak albo w lewo, albo w prawo.
Zaglądaj, Bobru, czasem do tyłu za nas.
Okej, ty wiesz, tylko że tak się ciemno robi z tyłu, że ja widzę jeden wielki mrok.
Bez kitu. Dobra, słuchaj, są zombie.
Czekaj, czekaj, a dalej widać te smallville przypadkiem?
A nie wiem, czy tam widać. Muszę sobie trochę na tym, na noktowizorze pomóc. Raz, dwa, trzy zombie przy domku.
Ja tam widzę jakieś zabudowania i się boję, że to jest smallville już.
Dwa przy samochodzie. I tam jest jakiś grill. I też przynajmniej czwórka zombie.
Na prawo jest strasznie duża polana. Jakby ktoś tam tędy biegł, to byśmy go w sekundę wyczaili.
O, bez kitu. Dobra, ja myślę, że warto tutaj chwilę poczekać i obejrzeć ten teren dokładnie, czy na pewno nie ma tu jakiegoś typa, który biega.
Jest jeszcze... Tak, trzeba przeskanować. Czekaj, ja tyły spróbuję jakoś, ale tu nic nie widać już prawie. Niestety.
No nie, wygląda to, że jest czysto. Szybko się ciemno robi swoją drogą.
Ogólnie... Tak, ogólnie my na razie gram dosyć bezpiecznie, ale możecie być pewni, że w końcu natrafimy na równych sobie i będzie jakaś wymiana ognia. To jest po prostu kwestia czasu.
No. Prawdopodobnie nastąpi to albo w Smallville, albo z większym prawdopodobieństwem w Camp Splinter, do którego się wybieramy.
Tam jakieś snajperki można znaleźć, nie? Bo to jest obóz wojskowy.
Tak, tam jest bardzo dużo tego military loot.
Ten idzie na nas powoli, ten zombiak w koszuli.
Widzę, widzę, widzę.
Ja go mogę zdjąć. A nie, dobra, odwrócił się, odwrócił się.
To co? Ty sprawdzasz prawą stronę?
Płotu, a to lewo, dobra.
Dobra, to ty leć na prawo, ja pójdę na lewo. Jednak muszę sobie jednak chodzić z tym moim nieszczęsnym.
Noktowizorem?
Idzie coś? Tak, tak, tak.
Ja już tnę pierwszego.
U mnie jest, słuchaj, czwórka obok siebie.
O, fuck. Ja znowu wpadłem w 3 zombiaki naraz.
<laughs>
Ale wiesz co, nie jest aż tak źle. Jeśli da trafić jakoś. Bez większego przypału. Dobra, trzeba je wyczyścić, bo tu nie ma co się bawić w jakiegoś asasyna. Jak wyczyścisz pewnie, to później jakbyś wpadł podczas takiego asasynowania, to byś miał przesrane.
Dobra. No.
By cię to od tyłu wzięły.
Ej, jakimś cudem mnie koleś nie zauważył. Dobra, ja wchodzę do tego autobusiku w takim razie. Tego suwa. Posuwa.
Dobra, u mnie chyba jest czysto.
Mam nadzieję, że nikogo tu nie ma.
Nie, u mnie jeszcze przed domostwem, ale do tego domku da się wbić, wiesz?
Dobra, w autobusie czysto, to wbijaj.
I to jest piętrowy bodajże. O Jezu, jak się zesram, jak on mi tu wbiegną.
Nic nie ma w tym autobusie, straszna lipa.
Mówisz?
No.
A tu też nie da się wejść, to są schodki, ale drzwi są zamknięte, ja poddaszę.
A może coś będzie? Czekaj. Nie no kurde. Kupa będzie. I tam słyszę, że na ciebie biegną.
Tak, ale zbugował się jakoś. A nie, dobra, jest już. Kobitka, pewnie właścicielka.
Nie, chyba tutaj graczy nie ma, wiesz?
Nie, jakby byli to by było to widać, wydaje mi się.
Dobra, ja też sobie poczyszczę te zombie w takim razie.
Jest jerrykan, ale tutaj nie ma jeszcze pojazdów. Ale już twórcy zapowiadali w tym patchu, który zmienił nazwę gry, że pojazdy wkrótce będą.
Że co będzie?
Myślę, że pojazdy.
No, zapowiadał też wiele innych rzeczy.
No tak, ja ogólnie nie widzę dużych zmian, poza tym, że może troszkę inaczej grafika wygląda. Dobra, po mojej stronie jest raczej czysto, nawet nie ma nic, nie znalazłem.
No, u mnie też... O, jest żarcie.
O cholera, ile ich tu jest. Tu je wyciąć.
Come on, bitch.
Notatka leży przed drzwiami, ja co miał.
Kurna. W ogóle w typa nie trafiam, w ogóle. What the fuck? O fuck, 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 fuck. Goni mnie, ale sobie dam radę.
A żeby tam dwóch do ciebie biegnie bodajże, wiesz?
Tak, tak. Ja będę się w tym suwie bronił.
Okej.
Okej.
Przeskakuję przez płot do ciebie.
What the fuck? Nie wiedziałem, że wchodzą po schodach, kolesie.
Do ciebie kolejeczka wchodzi, dobra, ja już go biorę.
Okej. <laughs> Okay. Zaczęli ich tu leży.
No nie? Słyszę ciągle, jak jedziesz.
Dobra, żeby nam nie zaszli za plecy. Ja idę sprawdzić ten domek w takim razie.
Fuck. Dobra. Kolejny leży. Ja tu osłaniam.
Wbijam do domku jak coś.
Coraz ciemniej się robi. Ja idę do choinki na lewo od domku.
Ja muszę znowu z Noctą biegać.
Ja chyba też powoli.
Bo ja się boję, że nie zauważę czegoś po prostu w tym zmierzchu.
O Jezu, no.
Dobra, biegnie do mnie.
Trochę smutno.
Ale co?
No, że już się ciemno robi.
No, spodziewałem się, że tutaj będzie troszkę wolniej, że zrobimy odcinek w dzień.
Widzę jakieś zabudowania, to jest chyba, czekaj.
O, call for help.
Ej, w Clearview. Ja tam bym nawet nie zbliżał się nawet na 2 km od tego miasta.
Bez kitu w clearview.
Smallville widzę i to jest na razie. Widzę już kościół z daleka.
Gdzie ty jesteś?
Sosna na lewo. Na lewo od ciebie. W sensie na lewo od tego domku, co ty jesteś.
What the fuck? A co ty tam robisz?
Masz bo patrzę na miasto.
Okej. Dobra, ja sobie sprawdzę tutaj te.
Lornetką. Widzę parę domków, będzie co przeszukiwać, ale wiesz.
Trójka na mnie biegnie jak coś.
Idę.
Nie, nie musisz. Zblokuję tutaj w domku.
Aha, no dobra. Coś dziwnego mi się z cieniami robi. Śmiesznie się ładują.
Okej. <laughs> Zapadli się pod podłogę.
Co ty gadasz?
No, zniknęli.
Dobra, co, Smallville?
Chodź tutaj sprawdzimy. I pójdziemy do Smallville, no. A ten domek sprawdziłeś tam daleko?
Tak, byłem tu.
A samochód?
Też.
A garaż?
Też. Tam nic nie było. Kompletnie nic nie znalazłem.
Kurde.
W tych trzech miejscach.
Lipton trochę.
O, zombie idzie.
Dobra, zgiń. Coś jest.
Jest jednak?
Nie, nie, to jakaś trawa. To tylko trawa z podłogi wyrasta.
<laughs> Logiczne.
Very. <laughs> Dobra, dawaj.
Dobra, ja też na Norto jadę.
Kurde, nic nie ma. No nic tu nie ma.
Się za ciemno zrobiło.
Mhm.
A z kolei jak patrzę na te wzgórza, to jest za jasno. To jest taki...
Dobra, lecimy do Smallville, Bobru.
Dobra.
To mnie więcej.
<gasps> O fuck! Chowaj się, chowaj się, nie!
Zginąłeś? Kto walił?
Nie wiem, to nie ja. Mają nas.
Ja się tu schowam, ty trzymaj tamtą stronę. Żeby ci w plecy nie walnęli.
Jezu, to z góry. Z góry gdzieś walnęli. Wydaje mi się, że z tego wzgórza właśnie. Jasnego. O stary.
Trzymasz drzwi?
Trzymam. Tylko nie wiem, które. Ty patrz te duże, ja te małe patrzę.
To ja garażowe będę, dobra.
O stary. Czekaj. Powolutku się będę wychylał i patrzył. Kąt po kącie, czy coś widzę.
Okej. Co to było? Czy to była snajpa?
To była jakaś CZ, mi się wydaje. W sensie taka snajperka myśliwska. Bo nie było grubego huku.
No, nie było grubego huku.
Nie, ale są większe. To nie był jakiś taki AS-50 czy coś. To było coś, jakaś delikatna snajperka. Ale tak... Ja nie wiem, czy to nie jest ten koleś, co go w tym kampie widzieliśmy.
Nie sądzę. Nie wiem, czy tutaj jest lokalizacja, bo...
Jezu!
Walnął cię?
Nie? Nie.
Kucnij, kucnij sobie za tym kanistrem. I pilnuj tych małych drzwi, jesteśmy tu bezpieczni. Ja będę garażowych trzymał.
Względnie bezpiecznie.
Jak coś, to walę w kolesia serię całą.
To może być ciężkie.
Trochę lipa, jakbyśmy musieli uciekać.
Oj, lipa, tylko że lipa, czy w ogóle będziemy mogli uciekać?
Możemy nas mieć jak na tym. Jest zombie. Za drzwiami.
Okej. Jezu. No koleś ewidentnie na nas poluje. Bo były dwa strzały, no nie wiem, teraz trafił coś blaszanego.
No stówy na nas, no nie wyobrażam sobie, żeby zombie zdejmował tak blisko.
Nie wiem, co robić, musimy coś zaplanować.
Nie, musimy poczekać, chociaż chwilę.
On może mu nerwy puszczył i albo się sobie pójdzie, albo przyjdzie do nas.
On może myśli, że się wylogowaliśmy ogólnie rzecz biorąc.
Dlaczego on tutaj na nas poluje?
Nie wiem.
Ale zaczęło się. Pierwszy kontakt z innym ocalałym.
No. Na pewno nie wyjdziemy tymi małymi drzwiami.
Czekaj, ja się znowu rozejrzę. O, strzela! Teraz coś szybkiego.
Do ciebie?
Nie, coś szybkiego. Na lewo. W stronę smallville.
Jak to stronę? Smallville jest w ogóle w tamtą stronę, gdzie ja jestem zwrócony.
No to właśnie o za tą ścianą, co ja teraz patrzę na nią. Ktoś tam strzelał.
Tam jest?
Ktoś tam strzelał. Nie, kawałek dalej, ale gdzieś tam właśnie. I strzelał szybko, to już nie była ta snajperka. To już był jakiś maszynowy. Nie wiem, jakiś akacz.
Bobru, idź sprawdź tutaj pod ten samochód, gdzie jest samochód po prawej stronie. Powoli, najlepiej na leżaka.
Czekaj. Dobra.
I sprawdź z noktowizorem.
Czekaj. Zombie. Gdzieś słyszę.
Się boję, że ciebie strzelę.
Czekaj.
Jak?
No na razie niczego nie... Nie, nie widzę niczego.
Jak zobaczysz, to od razu mów. Ja sobie zmienię na czwórkę. Dobra.
No perfidnie niczego nie widzę.
Jest zombie za płotem.
Czekaj, to go widziałem.
Przy sośnie.
Binokularsami sprawdzę.
On może myśleć, że my nie mamy noktowizorów, pamiętaj o tym. A my kurwa mamy.
Fajnie jakby on nie miał.
Jest zombie na drodze.
To no ja niczego nie widzę.
Nie. Weź pilnuj tej bramy, tak czy inaczej. Ja się tutaj wychylę.
Pilnować bramy, dobra.
Kurde. Pilnujesz?
Tak, w tej głównej.
Okej. Jeśli jest, to kampi gdzieś po krzakach, wiesz?
Na pewno. Ja się zastanawiam, czy tam skąd przyszliśmy? Na pewno gdzieś w smallville się strzelali. Tam, Jezu, zombie bardzo blisko, czekaj.
No ja słyszałem właśnie... Fuck.
Przeszedł, przeszedł.
Jesus Christ. Ja pierdzielę, już mam mokrą rękę.
O, ja tak samo. Jezu.
Dobra, na razie nic nie słychać, więc chyba sobie poszedł. Tylko czy sprawdzamy Smallville w tym momencie?
A może... Znaczy...
Musimy, jeżeli byśmy chcieli iść naszą trasą, to musimy jakoś zahaczyć przynajmniej w okolice Smallville. Jest tak kurewsko.
Albo na Echoes Compound pójść teraz, a potem się do Smallville na chwilę wrócić, ale nie sądzę, żeby to było. To byśmy nadkładali drogi. Możemy spróbować te Smallville teraz, wiesz?
Ale którędy wychodzimy?
No, przez dużą bramę musimy iść i potem przez pole.
A myślę, że to trzeba jakoś podsprintować, bo
Dobra, nic tam nie ma, sprawdziłeś?
no nic nie widzę.
Tu jest zombie.
Lornetką nawet sprawdzałem. Czekaj, daj mi jeszcze tutaj chwilę. Osłoni mnie tam plecy. No patrzę te wszystkie brzuski, sosenki i tak dalej.
Nie, no nie widać.
Nie.
Jest czysto, powiedzmy.
Zagrało się?
Idzie zombie.
Tak.
Weź go zdejmij.
Czekaj. Yes.
Dobra, idziemy.
Sweet Mother of God. Dobra.
Może w jakimś odstępie, słuchaj.
Trzeba szybko do gdzieś lasu, bo to jesteśmy jak na...
Dawaj do tych dwóch brzus. Tych raczej sosenek.
Idę, idę.
Sprintem. Dobra, zombie biegnie. Potem go weźmiemy w lesie. Na razie uciekajmy. Najlepiej zygzakami. Bobru, ogarnij ten mikrofon.
No, coś mi się przycisza ciągle.
Jakbyś stukał w niego, nie wiem, aparatem do zębów, tak to brzmi.
<laughs> Aparatem dostałem. No.
Dobra.
Może jednak nie do nas strzelali, tylko jest taki hurt tej snajperki, że z kimś się strzelał koleś dalej, czekaj.
Może.
Ta noktowizja jest tak chamska, tak...
Może.
Jesteśmy w najgorszej porze dnia na noktowizję.
No tak, nas widać.
Bo jest za ciemno. W niektórych miejscach, w niektórych za jasno i... Tak.
Dobra, Bobru, tam w tą stronę, co ja idę, to tam trzeba iść.
Mhm.
Och, kurde. Przydałoby się kupić jednak celownik lepszy. Tak, już tam Smallville jest. Na horyzoncie.
Tak. O cholerka.
Nikogo tam nie widać? Kurde, ja zaraz sprawdzę te tyły. To jest dziwne, koleś wylogował się, czy jaki chuj?
No nie... Może to z Echo Sounda tego nawalało tak tymi.
Ale się zdygaliśmy, nie?
Snajperka... No bo byliśmy w przesranej pozycji. Ani do tyłu, ani do przodu.
No byliśmy w tym garażu. Jakby tam wszedł, to by zginął, bo dobrze trzymaliśmy.
Niby... Tak, tam byliśmy bezpieczni, ale jakbyśmy z kolei próbowali wejść w którąś stroną, wtedy co strzela, to byśmy padli.
Dobra, słuchaj, sprawdzam.
Dobra, ja osłaniam tyły.
Smallville, okej. Lewa strona czysta. Brama, zombie, zombie. Nikt się nie rusza. Jestem tylko ciekawy, w jakiej odległości widać graczy.
No nie? Czy się ładują jakoś z daleka, czy...
No właśnie, to byłaby dobra informacja dla nas.
Idziesz?
Już idę, idę. Ja ci osłaniam tyły, nie patrzę na kiedy. Dobra, jestem tuż za tobą.
Proponowałbym jakoś z boku wejść do Smallville.
On tam od lewej, od kościoła tego?
No, znaczy, ja tak jak na mapie patrzę, to od lewej raczej wejść do miasta niż główną drogą. Co to było?
Co?
Nie wiem. Dobra, zdejmę te zombie, żeby nam tyłu nie zrobiło. Chodź tu, kurwa. Chodź tu, kurna!
Dawaj na ring. Ale...
Zaraz cię zniszczę.
A tych zombie tam jest mnóstwo. Niestety.
Coś mi tu plumka.
Jezu, u mnie samochód jakiś przejechał właśnie za oknem.
Dobra. Nie ma gdzie tu się kryć w ogóle, słuchaj, jakby do nas strzelali.
No, same osłonięte ekrany. Sprawdzę jeszcze binokularsami trochę.
Tak. Trzeba od drzewa do drzewa biegać. Dobra, biegnie na mnie zombie. Czy na ciebie?
Kolejny na mnie. Nie, nie, a na ciebie bieg.
Okej. Ej, one wydają te odgłosy bez otwierania ust. Dobra. Siachaj. Dwójka na mnie biegnie, ale dam radę.
A, dobra. Ty?
Co?
Muzyka mi się włączyła. Chyba. A muzyka w War Z...
Czemu?
Tak, muzyka w War Z znaczy, że gracz jest w promieniu iluś tam metrów.
Jezu, chyba jest. Jest! Kucaj za drzewo. Szybko tutaj. Na drodze jest.
Tak?
Tak. Ślizgawka jest.
No, ślizgawka.
Nie, kurwa, to nie jest gracz. To zombie był, ale byłem pewien, że ma plecak i stoi tak samo jak gracz.
Ale włączyła mi się przed chwilą muzyka, jakby ktoś był.
Ej, idzie zombie tutaj do mnie. Z tyłu.
Zdejmiesz go?
No, no, no. Dobra.
To ja się rozglądam, bo to jest naprawdę...
A, trzeba to mocno przeczesać tymi lornetkami.
Tak mi się właśnie wydaje, że nieraz mówili, że jak jest muzyka, to znaczy, że gracz jest...
Tak, też to słyszałem.
Ty, a nie, dobra. Myślałem, że te zombie zabite są na ulicy, a to one są po prostu chyba, wiesz, przyczajone.
No tak nie widzę, no, żeby to był jakiś gracz. Strzałów też nie słychać. Ale trzeba będzie bardzo ostrożnie tu wejść.
Było słychać, ale już nie ma. Muzyka była, więc trzeba uważać.
Dobra, tutaj jest raczej pusto. Dobra, idziemy, bobru.
Dobra. Jestem tuż za tobą. Już teraz ciągle patroluję tutaj. Ja to drugie biorę.
Okej.
Dobra.
Dobra. Prawa.
Zombiak, dobra, biorę go.
Na ulicy czysto.
Co, idziemy w tamte lewe budynki?
Chyba tak.
Zwierzu ciśnij małą?
Tutaj przez płot chcesz wejść, tak?
No, chyba tak.
Dobra.
No, już nie widać miasta teraz, więc bez to wizy koleś będą mieli minus. Duży.
Co to kurwa jest?
Zombie wstał. Plecy.
Okej.
Jakaś nowa tekstura zombiaka, tak patrzę.
Tak?
No, jeszcze takiego nie widziałem. A już paru tych brzydali wyciąłem.
<laughs> Chodź, idziemy tutaj. Trzeba plecy cały czas kryć.
Dobra, czyli ja patrzę tam. Tam nic nie ma.
Oh, fuck. Ale...
Muzyka była, więc trzeba naprawdę uważać. O, przycięło mi.
Nie, muzykę mam wyłączoną.
Czekaj, ale wstaję, dobra. Już myślałem, że... Zombiak. Dobra.
Kurna.
<laughs> Się położył.
Dobra, wygląda to, że jest czysto. Tak, tu jest czysto, idziemy, chodź.
O Jezu, jaki dźwięk. Jaki goro idzie. Zabiję go. Jeszcze kolejny, kurde.
Ja już tutaj z bronią będę latał, wiesz?
Ja ciągle latam z bronią, jak nie ja zombie.
Będę zmieniał najwyżej na katanę co chwilę.
Ja też samo robię. Najlepsza taktyka.
Jedyna. O, ale kampa tutaj byłaby piękna.
A co po Smallville? W sensie Echo z...
Echoes, no, pójdziemy na Echoes.
Czyli najpierw zbadam ten?
Najpierw Smallville.
Tak.
A potem Echoes, a potem skoczymy do Camp Splinter.
Ale to w sumie i tak teraz pewnie starczy nam tego do przeszukania tylko tego miasta.
No tak, tak. Dobra, chodź Bobru.
O, tu będzie remiza, tu może być ciężko. W tej remizie czasami takie bydlaci się kampią.
Tak? To idziesz pierwszy w takim razie.
Dzięki. Okej.
O, bez kitu, pamiętam to.
Dobra. Jest czysto, ale broń też żadnych nie ma. Czekaj, to patrzę sobie jeszcze. Nic nie widzę. Tu całą ulicę widać.
Tak, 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 tak. Też patrzę. Weź mi trochę pochroń, ja sobie zjem tutaj i wypiję.
Okej. Polecam coś. To grill stoi, jebany. Ty? Słyszę zombiaka, tylko nie wiem, czy do nas.
Co? Gdzie?
Gdzieś na plecach Fire Station, ale patrzę tutaj.
To weź wyjdź, sprawdź.
Dobra. Nie wiem, tak...
Dobra, wygląda to, że jest czysto.
Nie wiem, jakby gdzieś biegał jakiś, ale może mi się wydaje. Może po prostu tak nie wiem czy. Idziemy główną ulicą, czy jakoś między budynkami się.
Nie, no co to? Musimy jakoś przejść. W którym jesteśmy części? W górze. Chodź bok, chodź tyłem pójdziemy.
Też musi...
Idzie zombie.
Tyłem? Dobra. Czy ja muszę się napić szybko?
Okej.
Tak. Drink, okej, jestem napojony.
Okej.
Idę już do ciebie.
Dobra. Wygląda też czysto. Oczywiście co znaleźliśmy? Nic.
To jest dziwne.
No, przykre.
Może potem patrzę jeszcze na te problemy z dropem.
Choć jak najbliżej tych wszystkich ścian.
No, żeby jak najmniej okazji dla snajpera dawać jakiegoś potencjalnego. O stary.
Co jest? Słyszysz te dźwięki?
Nerwy. No słyszę.
Makabra. Dobra, dawaj bobru. Leć pierwszy.
Idę, idę.
Tak patrzę cały czas po tych, wiesz, dalekich miejscach.
Tak samo.
Dobra, zombie. Ale fajnie byłoby przyhaczyć jakiegoś gościa. Takiego, który się nas nie spodziewa.
Dobra, jest zombie. No to by było świetne, stary.
Czy tu jest przy tym bojlerze? Ja go wezmę.
Dobra. Ja tam przy płotku popatrzę, czy coś widać. Tam jakiś sklep jest, wiesz?
Zajebiście, możemy iść.
Tylko zombie parę na tym parkingu.
Parking. Pamiętaj, jak padłem w tej mieścinie.
Ty tam za murkiem dużo zombie jakieś jest. Za płotkiem. I mean. Czekaj, plecy patrzę nam.
Dobra, ja biorę zombiaka. Chodź, bobru.
A tu jest i jeszcze jakiś drugi sklep. Dwa sklepy.
Tu coś jest przy mnie.
Okej.
Rozdzielamy się?
Ja do drugiego mogę iść.
No, do tego dalszego. Wow, tu jest ten Riot Shield położony.
Tak?
Jezu!